W Sopocie i Gdyni odbyło się jubileuszowe dwudzieste piąte Grand Prix Sopot-Gdynia. Rozgrywane w dniach dwunastego czternastego sierpnia zawody były jedenastą i dwunastą rundą Górskich Samochodowych Mistrzostw Polski. Trasa wyścigu praktycznie od początku pozostaje niezmieniona.
Od tych dwudziestu pięciu lat ona praktycznie się nie zmienia, trochę się skróciła, są takie spowolnienia, tak zwane szykany, bo prędkości tu są nieprawdopodobne. Samochody rozwijają prędkość do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, w związku z tym rzeczywiście bardzo szybkie przejazdy, wiele niebezpiecznych tematów, ale generalnie to jest sport, to jest zupełnie inne jak gdyby pole doświadczalne, no i oni się ścigają Mistrzostwa Polski. Ludzie sobie nie zdają sprawy z tego, że to, co mają i dlaczego tu bezpiecznie pani dojechała, to wszystko to pochodzi ze sportu. Ludzie złorzeczą, co oni się ścigają i tak dalej, i tak dalej. Hamulce tarczowe, pasy bezpieczeństwa, aktywne zawieszenia, odpowiednie, nie niszczące człowieka karoserie, to wszystko zawdzięczają to normalni zjadacze chleba, ja również, sportowi samochodowemu.
Wśród ścigających się zawodników nie trudno odnaleźć całe rodziny, których ojciec zaraził swoich synów pasją do samochodów. Rodzina Myszkierów jest jedną z nich. Opowiedzieli nam oni nie tylko o tegorocznym wyścigu, ale także o tym, jak Grand Prix Sopot-Gdynia wyglądało w przeszłości.
Jest dwudziestopięciolecie, w zeszłym roku Leszkowi Orskiemu obiecałem, że mówi, żebyś przy, był na dwudziestopięciolecie. Ja mówię, słuchaj, obiecuję ci, że ja będę zdrowy, będę miał samochód, to będę. No i dlatego jest. Rekord trasy do mnie przez parę lat należał, później poprawił Mariusz Stec. Wtedy dużo jeździłem, dzisiaj już bym tego nie poprawił nawet lepszym samochodem, bo to trzeba cały czas jeździć. Piękne miejsce, Sopot, środek lata prawie. Spotyka się tu dużo znajomych, dużo ludzi i piękna, piękna sprawa, no.
Ja bardzo po, miło wspominam, mimo że nie wszystkie wyścigi e, ukończyłem tutaj tak, jakbym chciał i na lokatach, jak bym chciał, jakie miałem ambicje i aspiracje, ale wszystkie je bardzo dobrze wspominam, no bo one tam są parę kilometrów od mojego domu, nie trzeba jechać na południe Polski czy gdzieś do Słowacji, żeby się pościgać i zawalać noc, żeby dojechać. Tu jest jednak wszystko na miejscu, także zawsze bardzo dobrze i bardzo miło wspominam te wyścigi. Ja znam każdy centymetr tej trasy, aczkolwiek musimy być świadomi, że ona się zmienia, tak? Z roku na rok się zmienia, jeżdżą samochody, jeździ komunikacja, robią się jakieś nierówności, tu coś naprawią, tu coś się zepsuje, także no, trzeba być ostrożnym. Nie można tak jechać z pamięci. Samochód, którym startowałem do tej pory przez ostatnich kilka lat, uległ zniszczeniu. I tutaj moja stajnia wyścigowa, która mnie obsługuje, podstawili zupełnie nowy samochód, którym te podjazdy to jest wszystko, co nim jechałem. Mimo że cała technika tego auta jest bardzo podobna, no jednak różni się znacząco od tamtego samochodu, o odczucia moje ze środka. Stąd nie jest łatwo mi się przełamać.
No, ja jeżdżę od dziewięćdziesiątego ósmego roku.
Zaszczepił to w nas ojciec, który w latach osiemdziesiątych zaczął się ścigać. Jeździliśmy z nim, oglądaliśmy, obserwowaliśmy, później pomagaliśmy. Potem Tomek, starszy brat, zaczął się ścigać i tak po kolei cała rodzina wchodziła w to i podporządkowaliśmy pod wyścigi całe swoje życie i pracujemy w branży motoryzacyjnej, sami te auta budujemy, sami je przygotowujemy i sami się ścigamy.
Przez to, że wyścig Grand Prix Sopot-Gdynia jest jubileuszowy, to u większości kierowców powracają wspomnienia.
Ja pamiętam tę trasę już ponad dwadzieścia lat. Jeździliśmy tutaj w różnych warunkach, przeważnie w trudnych, dlatego że ten wyścig zawsze charakteryzował się tym, że w jednego dnia była cudowna pogoda, następnego dnia padało. Ale to też coś wyjątkowego, dlatego że liczą się umiejętności kierowców, które w tym momencie można sprawdzić faktycznie na przestrzeni całego weekendu. Dzisiaj wspaniale, cudowna pogoda, świetna atmosfera, cudowny wyścig Monte Carlo Północy. Mój syn i ja jedziemy takimi samymi autami, czterdziestoletnimi Porsche dziewięćset jedenaście, przygotowanymi do rajdów, do wyścigów. Te samochody służą nam już od bardzo, bardzo wielu lat i przede wszystkim to, co charakteryzuje te auta, to niezawodność. Są zawsze do dyspozycji i zawsze w idealnej kondycji.
Na trasie nie brakowało widzów, którzy z zapartym tchem oglądali zmagania kierowców.
Bardzo fajnie jest. Ja jestem jak w niebie. Ja lubię samochody, więc jest super.
No, jest bardzo ciekawie, przede wszystkim głośno.
To jednak tradycja Sopotu, wyścig górski, ale w Sopocie, co jest zastanawiające dla, dla ludzi, którzy nie słyszeli nic, nic o tym. Yy, według mnie fajna, fajna sprawa, fajna impreza.
Jubileuszowy wyścig Grand Prix Sopot-Gdynia przywiódł wiele wspomnień. W końcu to już dwadzieścia pięć lat. Jednak nie zapominamy o teraźniejszości. Sobotnią jedenastą rundę górskich samochodowych Mistrzostw Polski wygrał Karol Krupa, który umocnił się na pierwszym miejscu klasyfikacji generalnej. Polecamy również zobaczyć, Trabanty spotkały się z polskimi Fiatami, czyli Trabbi meets Polski Fiat oraz Postaw nam kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału. A jeśli podoba Ci się nasza praca, to możesz nas wesprzeć, stawiając nam kawę. Wystarczy kliknąć w trzy kubeczki.